Polecam kanał Pro Garage, na którym znajdziecie dużo informacji na temat budowy i działania silników, oraz kanał Jędruś Motofan, na którym znajdziecie też porady o tematyce motoryzacyjnej. Kanał, który warto odwiedzić, jest to kanał Bogusz TV, gdzie możecie posłuchać sobie fajnej muzyki. To wszystko znajdziecie na moim kanale RP Garażowo w zakładce polecane kanały. Aby zdemontować nasz zbiorniczek, potrzebujemy odkręcić tutaj tą śrubę i tutaj. Ale ściągniemy sobie cały gaźnik. Oczywiście musimy odpiąć sobie linkę i sprężynkę regulatora obrotów oraz tą tutaj nasadkę na naszą odmę. Zaraz zbiorniczek pokażę, jak wygląda tutaj z każdej strony. Tak to wygląda. No musimy to wszystko umyć i będziemy to rozkręcać. Musimy się dostać do środka tego gaźnika, czyli odkręcamy tutaj z góry wszystkie śrubki. Poodkręcałem te wszystkie śrubki, dostajemy się do środka, czyli wyciągam nasz gaźniczek. Bardzo delikatnie, żeby tu nic nie pourywać. I jak to tu wygląda? No membranki już mocno są tutaj, jak widać, zużyte. Brudno tutaj też jest. Zaraz poświecę, więc zobaczycie. Także w miejscu, gdzie tu powinno być dość czysto, to jak zwykle jest brudno. Zbiornik w środku też, widzicie, co się znajduje w zbiorniku. Potem to wszystko nam nie tak pracuje, jak powinno. Ja to wszystko muszę wyczyścić, zwłaszcza gaźnik. Tak to wygląda. No i będę musiał wymienić te uszczelki. Dobra, mamy przygotowany zbiornik, wyczyszczony, wymyty. Gaźnik też, jeszcze ze starymi membrankami, ale to z tym to zrobimy zaraz porządek. Tu już mam nowe. Tak to wygląda. Najpierw układamy naszą membrankę w ten sposób. I teraz idzie nasza ta podkładka.
W ten sposób mamy przygotowane tutaj nasze uszczeleczki, nasza membraneczka i na tym montujemy nasz wyczyszczony gaźniczek. Jeszcze wspomnę tylko, że warto wymienić sobie ten o-ring, ten pierścień stąd się wyciąga, można go delikatnie podważyć jakimś śrubokręcikiem. Tu nawet widać takie miejsce. W tym miejscu możemy to sobie tutaj podważyć i oczywiście wymieniamy to na nowe, bo to nam też odpowiada za szczelność naszego układu ssącego, zasilającego, więc warto to wymienić. Pamiętajcie o tym, aby tutaj te śrubki przykręcać sobie szczuciem i po przekątnej, żeby te siły rozkładały się nam równo. Tak przygotowany zbiornik razem z gaźnikiem możemy sobie już zamontować do naszej kosiarki i zalać paliwem. Pamiętajcie tylko o tym, że jeśli myliście wodą zbiornik, to żeby go dobrze wysuszyć, żeby tam nie została woda, bo może być też problem z odpaleniem. Jeśli Wam zostanie troszeczkę wody, bo na przykład nie zlejecie całej, bo tam po myciu zawsze coś zostaje, to zróbcie tak jak nieraz ja robię też, że wpycham do środka trochę szmaty, tak żeby do dna dostała, zostawiam na chwilę i ona mi tam fajnie ta szmatka tą wodę wchłania. Także to by było na tyle. Do zobaczenia. Hej, cześć.